Jak zamierza pan podnieść oglądalność telewizji publicznej?
Telewizja publiczna jest oglądana, jest źle mierzona. Mówiłem o tym wielokrotnie, już szkoda mi mm, strzępić języka na ten temat, ale wyniki czerwca, lipca i sierpnia pokazują, że Polacy wybrali telewizję publiczną i myślę, że ta ramówka również Polaków przekona. Pomimo tego, że nie mamy abonamentu, naprawdę z forsą jest krucho. Mieliśmy odwagę postawienia na nowe formaty rodzinne, familijne, jednocześnie rozrywkowe, trochę edukacyjne, ambitne i ciekawe, jak chociażby Bake Off, czyli wspólne gotowanie, ale ciacho, wspólne gotowanie, rodzinne wypiekanie ciast, czy Honey, We Are Killing the Kid, który przetłumaczyliśmy pozytywnie na Kochanie, ratujmy nasze dzieci, bo inny tłum-, <laughs> inne, inne tłumaczenie byłoby zbyt odchodzące w stronę aborcji, a to nie o to chodzi. Czy Hit Hit Hurra, czyli pozytywny talent show, gdzie jest orkiestra, gdzie dzieciaki mają poczucie, tak jakby byli na wielkiej estradzie i jednocześnie Edyta Górniak, Hirek Wrona, jednocześnie nie ma negatywnej selekcji, nie ma tego, co było czasem w formatach talent show komercyjnych, że ty jesteś gorszy, to odpadniesz, zawsze jakiś ktoś jest tam poszkodowany.
I Edyta Górniak.
Nie, tu będzie odwoływanie się do pozytywnych emocji. Oczywiście będzie element rywalizacji, ale nikt nie będzie się czuł odrzucony. No taka jest misja telewizji publicznej.
Gdyby pan wybrał jeden taki program, który poleciłby pan wszystkim widzom.
No myślę, że to będzie ten hit, hit, hura dla ludzi, którzy szukają familijnej rozrywki, dla ludzi od publicy, którzy lubią publicystykę społeczną, to oczywiście Elżbieta Jaworowicz, dla ludzi, którzy chcą twardej publicystyki i reportażu uczestniczącego, śledczego, magazyn śledczy Anity Gargas, dla ludzi o ambicjach no, intelektualno-refleksyjnych, Południk Bronisława Wildsteina, czyli takie lepsze drugie śniadanie mistrzów, czy brunch mistrzów, czy lunch mistrzów, prowadzony przez człowieka, o, no nie dość, że kawalerza, kawalera Orderu Orła Białego, to przecież wybitnego intelektualistę, byłego prezesa mojego, <laughs> jednego z moich poprzedników, Bronisława Wildsteina. Dla ludzi o mocnych nerwach Komisja Morderstw jako nowy kryminał. Mówimy o, wyłącznie o, o nowościach. Dla publicystyki ekonomicznej polecałbym oczywiście program Jacka Łęckiego, chodzi o pieniądze, a w sporcie mam nadzieję rozstrzygnie się to już za pół godziny, więc Państwo będą już mądrzejsi o tę wiedzę. Mecze Ligi Mistrzów fazy grupowej w Telewizji Polskiej z udziałem Mistrza Polski Legii Warszawa, mam nadzieję.
A jeżeli chodzi o gwiazdy T V P, czy za taką sztandarową gwiazdę można uznać Annę Popek, która podobno ma mieć dwa programy?
No dwa to jest dużo powiedziane. Jeden to jest program o ósmej trzydzieści w poniedziałki zdrowotny, bardzo drobny, malutki, a drugi będzie współprowadziła program Będący namiastką pasma senioralnego, który mam nadzieję wprowadzimy wiosną. Planowaliśmy już teraz, z różnych powodów się nie udało. Zatrzymaj chwilę, czyli takie przeżywanie z, z seniorami i śledzenie ich życia, wychodząc z fotografii z dawnej przeszłości, z młodości i budowanie wokół tego pięknej opowieści o życiu, o ludzkich sprawach. W związku z czym Ania Popek ma całkiem niewiele programów, bo jeden ma malutki, a drugiego ma połówkę, w związku z czym
No tak, ale co z tym programem, który miał zastąpić Świat się kręci?
będzie ten program, będzie od końca października albo początku listopada, ponieważ to jest główny flagowy program infotainmentowy, taki narracyjno-lifestyle'owy, pokazujący pewien, pewne spojrzenie na to, co się dzieje w Polsce, na świecie, zaraz po Teleexpressie, z dużą widownią, to zdecydowałem, że nie będziemy teraz na wariata wypuszczać go od września, bo jeszcze nie osiągnąłby tego standardu, o który mi chodzi. Byłby zbyt szybko i po łebkach robiony. On potrzebuje większego osadzenia i lepszego jeszcze przygotowania. Myślę, że za dwa miesiące wejdzie nowy format infotainmentowy, taki, który łączy kwestie polityki i lifestyle'u, kultury z rozrywką i, i szybkim, bieżącym komentarzem w najważniejszych sprawach z najlepszymi ludźmi w Polsce. Wiem nawet, jak się będzie nazywał, będzie się nazywał Co się dzieje. Nie co słychać Polska, tylko co się dzieje. Taki coś mi strzeliło do głowy. Znaczy widziałem ileś fajnych propozycji i ta była naprawdę dzieje.
Ale co się dzieje z Polską, czy po prostu co się
Taki uniwersalizujący, pojemny i na świecie, i w Polsce, i w każdej grupie społecznej, w każdej, w każdym województwie, w każdym pokoleniu. Po prostu bardzo wszechstronny, epicki, pojemny format. O to chodziło.